Witam Was ponownie, z tej strony Tomek Delimat. Dzisiaj na kanale 13 Runda. Sprawa Tysona Fury'ego, który ogłosił wszem i wobec, że wraca na ring. Wracam 13 maja. Obecnie pracujemy nad przeciwnikiem. Do wszystkich leszczy, którzy mają moje pasy, dbajcie o nie, bo one należą do króla. Idę po moje pasy, ktokolwiek je ma. Tak napisał na swoim Twitterze Tyson Fury, wywołując oczywiście wielką sensację w świecie boksu. Media już rozpisują się o tym, że Tyson Fury podał termin swojego powrotu na ring, że szykuje się wielki comeback byłego mistrza świata. Ja jednak uważam, że o faktycznym powrocie na ring Tysona Fury'ego będziemy mogli mówić dopiero w momencie, gdy on fizycznie w tym ringu się znajdzie. O co chodzi w ogóle z Tysonem Furym? Tak w telegraficznym skrócie. W listopadzie 2015 roku Fury sprawił, jak mówią niektórzy, jedną z największych sensacji w historii boksu, pokonując Władimira Kliczkę, kończąc jego panowanie i odbierając mu trzy pasy mistrza świata wagi ciężkiej. Od momentu tamtego chwalebnego triumfu Fury jednak ani razu do ringu już nie wyszedł. Najpierw stracił swój pas federacji IBF po tym, jak odmówił walki z oficjalnym pretendentem tejże federacji Wiaczesławem Głazkowem. Fury swoją decyzję tłumaczył faktem, że musi przygotowywać się do rewanżu z Władimirem Kliczko. Ten rewanż zaplanowany był najpierw na lato 2016 roku, później na termin jesienny, ale ostatecznie do dzisiaj do niego nie doszło. Powodem odwołania tej jesiennej walki były problemy Tysona Fury'ego, problemy z alkoholem, problemy z narkotykami i problemy z poważną depresją, jaką u niego zdiagnozowano. Fury oczywiście zwakował swoje mistrzowskie pasy i od tamtego momentu teoretycznie spędza czas na leczeniu, na odpoczynku. W praktyce Fury nie byłby jednak sobą, gdyby od czasu do czasu nie przypomniał sobie, nie dał sobie znać, nie wywołał jakiegoś większego lub mniejszego skandalu, a robi to regularnie za pośrednictwem swojego Twittera. No i właśnie, żeby uświadomić Wam, z kim tak naprawdę mamy do czynienia, żeby dać Wam do zrozumienia, dlaczego Tysonowi Fury'emu ufać nie warto, przygotowałem kilka takich najbardziej charakterystycznych tweetów, jakie w ostatnim czasie zamieszczał. Zacznę może od tweeta, w którym Tyson Fury wprost ogłosił, że kończy swoją karierę. Boks to najsmutniejsza rzecz, w jakiej brałem udział. W tej całej kupie gówna ja jestem the greatest, ale teraz przechodzę na emeryturę. Sijcie wszyscy pałę. Tak napisał Fury, oczywiście wywołało to wielką sensację. Wszyscy pisali, że Tyson Fury nie poradził sobie ze swoimi problemami, że zdecydował się zakończyć karierę. Tymczasem kilkanaście godzin później, następnego dnia Fury zamieścił tweet o treści: ha, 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 myśleliście, że pozbędziecie się króla cyganów tak łatwo? Zostaję tu. The greatest, chciał wam tylko pokazać, jak działają media. Tyson Fury wygląda więc na to, że miał niezły ubaw z tego wszystkiego, co się o nim pisze, a następnie wszystko postanowił zdementować. Fury regularnie odnosi się do bieżących wydarzeń ze świata boksu. Ostatnio komentował walkę Davida Haye'a z Tonym Bellew, walkę, o której było na Wyspach i nie tylko na Wyspach bardzo głośno i w której ostatecznie niespodziewanie zwyciężył Tony Bellew. Fury pisał wówczas tak. Teraz wszyscy wiemy, dlaczego David Haye dwukrotnie wycofywał się z walki ze mną. Tego typu tweety bardzo jednoznaczne Tyson Fury przeplata z zupełnie innymi, na przykład takimi. Wierzcie w Pana Jezusa Chrystusa, a będziecie zbawieni. Opuśćcie ciemność i przyjdźcie ku światłości. Jezus was ocali, Jego miłość ma wielką moc. O tym, że Tyson Fury żyje w alternatywnej rzeczywistości, przekonał się nawet Artur Szpilka, zresztą nie tak dawno. Fury wówczas wrzucał na swojego Twittera wideo z treningu ze swoim bratem Shane'em. I pisał, że Shane był niedawno na sparingach w Polsce, tam sparował z Arturem Szpilką i lał Szpilkę na tych sparingach jak chciał. Wszystko w porządku, ale problem w tym, że Szpilka po raz ostatni sparował w Polsce jakieś 2,5 roku temu. Od jesieni roku 2014 przebywa w Stanach Zjednoczonych i tylko tam trenuje i tylko tam sparuje. Zresztą sam Szpilka odniósł się do tego tweeta w dość zgrabny sposób. Zapytał Fury'ego, czy ten znowu wciąga. O pewnym rozdwojeniu jaźni u Tysona Fury'ego może świadczyć też to, jak ostatnio odniósł się do swoich cygańskich korzeni. Cygańskich korzeni, o których na przestrzeni lat wspomina nieustannie. On swego czasu kazał się tytułować mianem króla Cyganów. Na każdym kroku podkreślał właśnie swoje cygańskie pochodzenie, a gdy ktoś powiedział coś przeciwko niemu, gdy ktoś coś opublikował, co godziło w pewnym sensie w Tysona Fury'ego, on od razu mówił, że to kwestia rasizmu, to kwestia nienawiści do Cyganów. Fury mówił, że ludzie po prostu nie mogą pogodzić się z tym, że Cygan jest mistrzem świata. Ostatnio jednak wyraźnie zmienił zdanie. Napisał, że zacytuję: donoszę, że od tej pory nie jestem już Cyganem. 2017 rok to nowy początek. Po prostu nie czuję się już Cyganem, nie podzielam przekonań cygańskiej kultury, napisał. Kolejny raz zaskoczył, gdy okazało się, że Andrzej Wawrzyk wpadł na dopingu i że nie może walczyć w lutym z Deontayem Wilderem o Mistrzostwo Świata. Wówczas Fury odniósł się bezpośrednio do Wildera. Napisał mu tak: mogę walczyć z tobą w lutym. Na takiego leszcza jak ty wystarczy mi 5 tygodni. Ostatecznie, jak wiadomo, do walki Fury versus Wilder nie doszło. Z Wilderem walczył Gerald Washington, ale Tyson Fury znów osiągnął swój cel, znów znalazł się przez chwilę na świeczniku. Po co przytaczam te wszystkie tweety? Ano po to, żebyście zdali sobie sprawę, że mamy do czynienia z człowiekiem całkowicie rozchwianym emocjonalnie, z człowiekiem niestabilnym psychicznie, z człowiekiem po prostu chorym. Fury mógł umieszczać wpis o tym, że wraca 13 maja, będąc pod wpływem alkoholu, albo pod wpływem kokainy, albo pod wpływem antydepresantów. Mógł po prostu wymyślić sobie, że wraca 13 maja, stwierdzić, że znów wywoła wokół siebie jakieś poruszenie, ale ta data nie musi mieć nic wspólnego z prawdą. O tej dacie nie muszą wiedzieć nawet ludzie z jego sztabu. Oczywiście istnieje możliwość, że teraz ruszy cała machina, że ta data 13 maja zostanie jakoś tam podchwycona, że pojawią się oferty walki, że Fury też się uprze, że chce walczyć w tym terminie, no i że rzeczywiście jakieś kroki ku temu zostaną poczynione. Nie należy jednak zapominać, że istnieje bardzo poważna przeszkoda formalna, mianowicie taka, że licencja bokserska Tysona Fury'ego jest zawieszona i że zgodnie z prawem walczyć on po prostu nie może. Brytyjska Komisja Bokserska odniosła się zresztą do tego tweeta Fury'ego, wydając specjalne oświadczenie. Czytamy tam, że no zaraz, zaraz, wszystko ok, ale przecież u nas toczy się postępowanie. Pan Fury nie dostarczył nam dokumentacji, a odwieszenie licencji to nie jest coś, co załatwia się od tak, pstrykając palcem. Fury oczywiście pokorny być nie zamierzał. Napisał, że on tą brytyjską komisję to ma w dupie, bo ona nieustannie chce mu tylko zaszkodzić, że on będzie walczył sobie na licencji irlandzkiej. No ale pytanie, dlaczego Komisja Irlandzka miałaby przyznawać Fury'emu swoją licencję? Praktyka pokazuje, że komisje z różnych krajów raczej nie działają przeciwko sobie, raczej nie wchodzą ze sobą w konflikty i nie kwestionują nawzajem swoich postanowień. Zresztą sami Irlandczycy też do słów Fury'ego się odnieśli, powiedzieli, że licencja to nie jest towar, po który można przyjść i go sobie kupić, a generalnie to oni szanują decyzję Komisji Brytyjskiej i nie zamierzają jej kwestionować. Boks to oczywiście także, a może przede wszystkim wielki biznes, a powrót Tysona Fury'ego byłby bez wątpienia wydarzeniem na ogromną skalę. To cieszyłoby się wielkim zainteresowaniem, szłyby w związku z tym za tym duże pieniądze. Jest więc pewna szansa, że przy jakiejś współpracy brytyjska komisja potraktowałaby sprawę Fury'ego nieco łagodniej, to znaczy przyspieszyłaby niektóre procedury, postarałaby się, aby ta licencja szybko została odwieszona.
Co jednak rzuca się w oczy, to fakt, że zarówno Komisja Brytyjska, jak i Komisja Irlandzka w tych swoich oświadczeniach dało jasno do zrozumienia, że nikt ze sztabu Fury'ego się z tymi komisjami nie kontaktował, że nikt nie kontaktował się w sprawie odwieszenia licencji angielskiego boksera. Moim zdaniem świadczy to tylko o jednym, świadczy to o tym, że kontraktowanie walki Fury'emu nie jest absolutnie na żadnym zaawansowanym etapie, ba ono jest nawet na wstępnym etapie. Tak jak mówiłem, myślę, że Fury po prostu napisał sobie na Twitterze to, co w danym momencie przyszło mu do głowy, nie skonsultował tego z nikim, no i teraz albo znowu po czasie będzie musiał to dementować, albo po prostu zrobi to jego sztab. Niezależnie od tego, jak cała ta sytuacja z Tysonem Furym się zakończy, niezależnie od tego, czy ten powrót faktycznie nastąpi 13 maja, ja po prostu uważam, że na ten moment Fury'ego do ringu nie powinno się wypuszczać. Nie powinno się go wypuszczać dlatego, że ewidentnie jest człowiekiem wciąż chorym, człowiekiem wciąż wymagającym leczenia, człowiekiem kompletnie rozchwianym emocjonalnie. Ta cała historia zresztą zmusza do wielu smutnych refleksji, do refleksji na temat tego, jak duża dla niektórych jest cena sławy. Fury sam przyznawał, że jego problemy zaczęły się tak naprawdę już po tej walce z Władimirem Kliczką, czyli po sukcesie na niewyobrażalną skalę, sukcesie, którego nikt się nie spodziewał. Fury osiągnął szczyt i w tym momencie tak naprawdę spadł na samo dno. Ja nigdy nie ukrywałem, że za Tysonem Fury specjalnie nie przepadam, to znaczy uważam, że on po prostu nie jest godny tytułu mistrza świata, tym bardziej, że został nim po takim wzorze sportowca jak Władimir Kliczko. Mam jednak nadzieję, no i życzę Fury'emu tego z całego serca, żeby ta historia miała po prostu szczęśliwe zakończenie. Na dzisiaj to wszystko. Zapraszam Was oczywiście do dyskusji. No i do zobaczenia, do usłyszenia. Cześć.